Moi drodzy, niektórzy mówią, że jest ze mną coraz gorzej, że zwariowałem, że wymyśliłem sobie jakiegoś alterego, jakiegoś niewidzialnego przyjaciela. Niestety jest coraz gorzej i podejrzewam, że no, będę musiał w najbliższym czasie no, skorzystać z opieki psychiatry, bo nie widzę wyboru. Ale to ja jestem twoim psychiatrą. Jeśli go też widzieliście, napiszcie w komentarzu, widziałem go. A my przejdźmy do rzeczy bieżących, więc tak, zostało tylko 14 kołowrotków Kraken 4000, więc kupcie sobie, jak jeszcze tego nie zrobiliście. A, i zostało ostatnie 7 wędek Kraken Czarna Perła Fast Speed 240 cm, 5,25. Ostatnie 7 sztuk. I w ogóle z Krakenem bądźcie czujni, bo się bardzo szybko sprzedaje. Więc to tak się zastanawiam i chyba przepiszę ci Ksanazjep i Pokurwix. Powinno ci trochę pomóc. Wszystko na zadzior.pl i obserwujcie po więcej.